Yo, siemanko, z tej strony Kacper, a dzisiaj się będziemy bić z moim kolegą, to już drugi raz na tym filmie. I się bijemy. Dobra, no i ja jestem na poziomie tak, nie wiem. Możecie napisać, na kogo jestem poziomie, na Esa, Sagiego, Petera, czy na kogo. To nie mam pajęczyn. O nie. Czekajcie. O nie, o nie, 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 nie. O, sam się, sam się, sam się. Tak, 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 tak. Ja nie mam pajęczyny. Muszę go zrobić. Bo ja nie mam pajęczyny, muszę go w jego jakoś robić. Tak, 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 tak. A ja do niego wchodzę do pajęczyny. Subskrybujcie ten kanał. Jak chcecie, żeby było więcej filmików na tym kanale, no to napiszcie w komentarzu. Ja sobie idę do podziemi. Nie mam pajęczyny, szkoda. Tak to bym mu Nemosika zrobił. No i kratka. Cyk, cyk. Ty próbuje mi Nemosa zrobić. Ja mu ufam, że on mi nie zrobi Nemosa, bo nieraz ja z nim grałem. Tak. Nie, ja nie mam kilofa. Ale gówno. Ale gówno, nie mam kilofa. Muszę ręcznie wykopać. No Jezus, nie, ja odbieram kit start, widzowie, bo to jest porąbane. To jest jak coś na krabmc.pl, więc... O, no i Barty ma przerąbane. Ten ktoś. Ten ktoś ma przerąbane. Oho, ho. Oho, ho, masz przerąbane. Uuu. Bijemy się do znaku fajerwerki. Nie mam pajęczyny, abyśmy mu Nemosika zrobili. O, ktoś tu ucieka. O, ktoś tu... Jak coś, to ja się tak niezbytnio umiem bić.
A może ja pobiegnę i gdzieś zrobię jakiegoś trapika. Czekajcie, poczekaj, poczekaj. O, ja piernika, żeby szybciej się kopał, a to mu nic nie da. Kurde, kurde. Udaję, że mam lipę. Udaję, że lipę mam. Tak naprawdę on ma lipę. Dobra, koniec. O, jednak nie. Dobra, to my kończymy na dzisiaj ten... Albo nie, bo jeszcze się chce bić. Dobra. Ja sobie, żeby... O Jezus, ten głupi ogień, który mi nic nie zadaje i wkurza. O, padła. Bania padła. O kurde, mi też zaraz pada. Dobra, udaję, że uciekam. Udaję, że uciekam. Goni mnie? Dripstone, dripstone, dripstone. Dripstone, dripstone. O kurde, goni mnie. Goni mnie. Nie pytajcie, dlaczego ja tak walę w myszkę. Może go rzucimy do jakiejś dziury. O. U, ale bym mu Nemosika teraz zrobił takiego pyk, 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 pyk. O, ktoś tu ucieka. Dobra, kończymy na dzisiaj tego vloga. Zabiliśmy go, więc nara.